Jak się masz? Niepokoją mnie pewne plotki. Słyszałaś o ostatnich wydarzeniach? Porozmawiamy o tym? Naturalnie. Ale lepiej, żeby nas tu nie widzieli. Będę czekać tam, gdzie ostatnio. Nie wiem, co się stało, ale to podejrzana sprawa. Podobno Juan zgwałcił Dinore, a kiedy don Zacharias i jego żona przyszli ze skargą, chciał ich wysadzić w powietrze. To kłamstwo. Wybacz. Powtarzam to, co usłyszałam. Chociaż po Juanie można się spodziewać wszystkiego. Mówisz tak, bo go nie cierpisz. Nie miał nic wspólnego z tą bombą. Więc kto? Nikomu o tym nie mówiłem, ale ten zamach był wymierzony przeciwko mnie. To ci sami, którzy ostatnio Cię zaatakowali? Tak. Musisz coś z tym zrobić. Jeśli nie powiadomisz władz, w końcu cię zabiją. Nie chcę skandalu. To sprawa osobista, której maczają palce kryminaliści zdolni do porywania i podkładania bomb. Chodzi o jakieś zatarki finansowe? Nie mam tego typu problemów. Zastanów się. Jesteś właścicielem wielu firm. W takich sprawach zawsze chodzi o pieniądze. Nie wiem, po co ci o tym powiedziałem. Nie denerwuj się. Załatwię to. Martwisz się o mnie? Tak. I to bardzo. Naprawdę? Dlaczego? Już wcześniej Ci mówiłam, że nie lubię niesprawiedliwości. Gdyby coś Ci się znów stało, pomogłabym Ci. Skoro tak, pomóż Juanowi. Nic nie gwarantuję Przecież to mnie zależało, żeby Norma i Juan się rozstali Sama twierdziłaś, że nie lubisz niesprawiedliwości To prawda Ale zawsze uważałam, że Juan nie pasuje do mojej siostry Dlaczego? On ją kocha To uczciwy człowiek, pracowity A liczy się dla niego tylko Norma i dziecko Nie jestem taka pewna Twój brat nigdy nie budził mojego zaufania. Skoro jemu nie ufasz, mnie tym bardziej nie powinnaś. Juan to najlepszy człowiek pod słońcem. Jestem Ci bardzo wdzięczny. Nawet czuję, że Cię kocham, ale wciąż pozostajesz nieugięta. Boję się, że kiedyś znów zaczniesz patrzeć na mnie z pogardą. A tego bym nie zniósł, pogodzić normy z Juanem? To szaleństwo. Zrozumiałeś? Jesteś zwolniony. Co oni robią? Chyba mają jakiś problem. Kłócą się. Najbardziej wściekły jest Fernando Escandon. Kiedy tylko go słyszę, w głowie mi się nie mieści, że Norma może chcieć do niego wrócić. Nie przesadzaj. Gdyby tak było, Sara by mi powiedziała. O wilku mowa. Lepiej siedź sobie w domu z żonką. Dlaczego atakujesz Adalberta? Ten kretyn sam się prosił. Powtarzałem mu, że jest zwolniony, ale Olegario ciągle go trzyma. I tak ma być. Nie wyraziłam zgody na jego zwolnienie. Ale Gabriela tak. Mam powyżej dziurek od nosa ciebie i Olegaria. Ja ciebie też. Mimo, że mama cię popiera, nie pozwolę, żebyś się tu rządził. Jeszcze zobaczymy. Nie tylko zwolnię jego, ale i Olegaria. Najpierw musisz się mnie pozbyć. No dalej, zrób to. Mam dość Twojej arogancji. Jesteś arogancka i obrzydliwa. Nie waż się więcej tego robić. Należy mi się szacunek. Nie będziesz mnie poniżać przed pracownikami. Nie jestem byle jakim prostakiem. Franco, dokąd idziesz? Gnida. Franko, nie mieszaj się. Nie pozwolę, żeby ci ubliżał. One, uznają nas za awanturników. Dosyć. Nie macie prawa wchodzić na naszą ziemię. Pójdę nawet do piekła, aby cię obronić. To was będzie słono kosztować. Zwłaszcza Ciebie. Franco, Wracaj do siebie. Jeśli cię tknie, nie odpowiadam za siebie.